Marek Sokół, witam ponownie. W naszym programie mówiliśmy już o tym, jakie konsekwencje dla naszej gospodarki będą miały podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i w strefie euro i jaką karierę robią w Polsce prezesi cudzoziemcy. Kolejny temat to także krótka historia kariery. Człowieka, który przez ostatnie półtora roku udowodnił, że jazda pociągiem może być przyjemnością, a dla właścicieli wagonów i lokomotyw świetnym biznesem. A to, patrząc na długą historię polskich kolei państwowych, wydawało się niemożliwe.
To nie jest zwykły pasażer pociągu Intercity. Jeszcze do końca czerwca Jacek Prześluga będzie prezesem spółki P K P Intercity, a potem już jako zwykły pasażer uda się na zasłużony odpoczynek, oczywiście koleją.
Jest taki utwór zespołu Perfect. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. I to jest jeden z takich powodów, przy których ja, mężczyzna po czterdziestce, powiedziałem sobie, czy, czy to ja mam decydować o tym, kiedy odejdę, czy za mnie będzie decydowała polityka, jakaś, jakiś demiurg.
Zdecydował sam i podał się do dymisji, mimo że jego osiągnięcia jako szefa Intercity są oceniane pozytywnie przez kolejarskich ekspertów. Tyle że Prześluga jako człowiek spoza kolejarskiej rodziny w tym światku od początku budził kontrowersje.
To był człowiek z zewnątrz, który jednocześnie szybko stał się kolejarzem, to znaczy rozumiał wszelkie uwarunkowania kolei, technologię kolejową, ale z zewnątrz przyniósł to, co tak zwanym tradycyjnym kolejarzom do tej pory brakuje. Innego podejścia rynku, innego podejścia do klienta, rozumienia jego potrzeb.
Prezes Prześluga dokonał sporo dla, dla zmiany wizerunku firmy. On po prostu podszedł w sposób bardziej handlowy, jako handlowiec, a nie jako kolejarz.
To podejście przyniosło wymierne korzyści. Spółka, która do dwa tysiące czwartego roku przynosiła straty, przed rokiem wreszcie wyszła ponad kreskę. Jak na razie wiele wskazuje na to, że tegoroczny wynik będzie rekordowy. Dobre wyniki finansowe to efekt lepszego zarządzania spółką, ale przede wszystkim wzrostu liczby pasażerów. W dwa tysiące szóstym roku spółka po raz pierwszy w historii powinna przewieźć ponad dziesięć milionów pasażerów. Za zwiększonym zainteresowaniem podróżami stoi pewnie większa mobilność Polaków i przyspieszający wzrost gospodarczy. Ale eksperci nie mają wątpliwości, że to nie jedyne powody.
Nowe produkty, nowe pomysły, nowe rozwiązania na rynku, które nigdy nie istniały w starej firmie P K P, jeszcze jako przedsiębiorstwo państwowe. Rzeczywiście w ostatnim czasie mnóstwo tych ofert, czy sezonowych, czy skierowanych do konkretnych grup, to rzeczywiście tak powinna funkcjonować spółka.
Intercity przyzwyczaiła już swoich klientów na przykład do tego, że za każdym razem, gdy dzieje się coś ważnego, na przykład Polska gra mecz na Mistrzostwach Świata, to specjalne pociągi dowiozą ich na miejsce. Ale poza ofertą spółka walczy o klientów również ceną. W tym celu utworzyła specjalną kategorię pociągów – tanie linie kolejowe.
To jest strzał w dziesiątkę, z całą pewnością. Bardzo mi zależało na tym, aby ten strzał w dziesiątkę rozszerzyć, aby tanie linie kolejowe to była marka wszystkich połączeń dalekobieżnych w Polsce poza marką Intercity.
To się jak na razie nie udało, bo opór środowiska kolejarskiego był zbyt duży i w dużej mierze przyczynił się do podjęcia decyzji o odejściu, bo jak mówi sam Prześluga, czasem miał już dość kopania się z koniem.
Firma się rozwija dobrze. Zostawiam tę firmę, myślę, w bardzo dobrej kondycji finansowej, ze świetną opinią pasażerów i, co ważne, z bardzo otwartą załogą.
Ale pytany o to, czego nie udało mu się zrealizować przez półtora roku swojej prezesury, wskazuje właśnie na stosunki na linii pracodawca-pracownik.
Pracownik musi widzieć związek między tym, że kiedy w spółce jest dobrze i on dobrze pracuje, to ma to odzwierciedlenie bezpośrednie w jego dochodach miesięcznych. I odwrotnie. Kiedy jest źle, to musi czuć, że no niestety jemu się to również po, po, pogarsza. To jest sprzężenie zwrotne. Tak musi być. Od tej strony poległem.
Poległ również z innej strony. Jego biznesowe argumenty nie przekonały polityków do idei prywatyzacji P K P Intercity. Choć akurat w przypadku tego przewoźnika bilans zysków i strat wyraźnie przemawia za prywatyzacją, a nie za dryfowaniem w nieznane.
Forma e, wzmocnienia spółki, obojętnie jakim sposobem, to jest pewien wybór jeszcze otwarty, jest niezbędna, żeby polska spółka Intercity, P K P Intercity utrzymała się na rynku, mając na uwadze perspektywę roku dwa tysiące dziesiątego i lat kolejnych.
Szansa na utrzymanie rynkowej pozycji byłaby pewnie większa, gdyby Jacek Prześluga pozostał w pociągu z napisem Intercity. Tyle że on już zdecydował, na której stacji chce wysiąść.
No, koniec.
Arkadiusz Mierzwa, T V N dwadzieścia cztery.
Okazuje się, że P K P Intercity to prawdziwa perełka wśród wszystkich firm kolejowego holdingu. Czy nią pozostanie? Na razie musimy poczekać na nowego prezesa. Czy jego pomysły na kierowanie Intercity będą równie dobre? Zobaczymy.